I teraz, proszę Państwa, przechodząc do egzekucji, do, do przepisów o egzekucji z nieruchomości, czyli tej administracyjnej oczywiście, przepisy to obowiązują blisko dziesięć lat. Tak? szóstego września dwa tysiące pierwszego roku została znowelizowana ustawa o postępowaniu egzekucyjnym w administracji. Tam wówczas wprowadzone zostały przepisy artykułu sto dziesięć i następne dopuszczające możliwość prowadzenia egzekucji z nieruchomości przez administracyjny organ egzekucyjny. Do tej pory no, sytuacja była w zasadzie może prostsza, zwłaszcza tutaj dla wierzycieli administracyjnych, ponieważ do dwa tysiące pierwszego roku przepisy stanowiły, że w przypadku bezskuteczności innych sposobów egzekucji i konieczności prowadzenia egzekucji z nieruchomości organ administracyjny występował do sądu o nadanie klauzuli wykonalności administracyjnemu tytułowi wykonawczemu i występował do komornika sądowego o przeprowadzenie egzekucji z nieruchomości. To były te dwa tryby, te dwie sytuacje, w których organ administracyjny na swój tytuł wykonawczy musiał uzyskać klauzulę wykonalności, czyli właśnie do egzekucji z nieruchomości i do wyjawienia majątku. To były takie, takie dwie sytuacje. Dzisiaj artykuł siedemdziesiąt jeden ustawy o egzekucji administracyjnej no, w zasadzie nie, nie do końca jasno, niezbyt precyzyjnie, ale w zasadzie tylko mówi o tej klauzuli wykonalności w przypadku wyjawiania majątku w trybie artykułu dziewięćset trzynaście i następnych K P C, chociaż tam też mówi się o tytule wykonawczym, a nie o sądowym tytule wykonawczym, ale tutaj z orzecznictwa Sądu Najwyższego wynika, że, że ta sądowa klauzula wykonalności nadal jest potrzebna. Natomiast odpadła, odpadła całkowicie potrzeba uzyskiwania klauzuli sądowej w celu prowadzenia egzekucji z nieruchomości, ponieważ organy administracyjne mogą to obecnie czynić we własnym zakresie.